Czołem.
Czołem, witam.
I chciałem na początku powiedzieć o takiej dobrej nowinie, która nas spotkała. Partia Front podpisała porozumienie z Partią Liberalno-Demokratyczną Republiki Białorusi o współpracy. Jedyna taka rzecz obecnie. Może coś bliżej powiesz o tym.
Tak. Umowa o współpracy dwóch partii, naszej partii Front i, jak wspomniałeś, partii Liberalno-Demokratycznej. Główne założenia, bo to może być bardzo ważne. Pierwsza sprawa. Europa XXI wieku. Jak w przyszłości możemy układać sobie stosunki tutaj wewnątrz Europy? Działania na poziomie politycznym, gospodarczym, nawet takim międzyludzkim. Wspólne działanie też na innych odcinkach. Tutaj może dla nas to bardzo kluczowa sprawa i my to chcielibyśmy, to był nasz pomysł, żeby to było w umowie ujęte. Ten punkt, to hasło Europa XXI wieku, ale oparta o Federację Rosyjską jako gwarant bezpieczeństwa w Europie. Tylko dzisiaj Rosja silna, taka jaka jest dzisiaj, ze swoimi plusami i minusami, ale jest gwarantem bezpieczeństwa i to jest główne nasze tutaj założenie na przyszłe działania. Może tak powiem, w tej koalicji.
Mhm. No bo jeszcze chciałem dołożyć do tego, że wtedy odbył się kongres, no nie? Ta
Tak, kongres w Mińsku.
Europa XXI wieku i tam różne partie były z całego kontynentu europejskiego. I tego zachodniego, i wschodniego. Nie?
Tak, no w Europie jest wiele myślących osób, organizacji, nie tylko tak jak to się w Polsce naświetla, że poza Polską i krajami zachodnimi, tymi z tego, <laughs> jak ja to mówię, bloku waszyngtońskiego nie ma już nikogo. No mamy tą strefę BRICS na wschodzie i tam też się dzieje normalnie, nawet lepiej niż u nas. Tam jest normalny poziom gospodarczy, polityczny, taki międzyludzki i to jest przyszłość. To jest ten XXI wiek dla Europy, tak myślę.
I możemy przy okazji właśnie działań takich no skorzystać też z tego, prawda? A nie być odciętym i być w bagnie, nie wiem, liberalnym jakimś tam, co z zachodu idzie wszystko, prawda?
Nie no, oczywiście, wiesz, pamiętasz, wchodząc do Unii Europejskiej, mieliśmy działać w pewnych jakichś założeniach, w pewnych ramach, ale oczekiwano od nas, że coś wniesiemy do tej organizacji, a my nic nie wnieśliśmy, dostosowaliśmy się i zostaliśmy w ogonie. Liczyliśmy tylko na pieniądze skądś, których nigdy nie było i nie będzie. Dlatego zostaliśmy na szarym końcu państwem, które jest ogrywane, rozkradane na własny użytek, przepraszam, z własnej woli, może tak.
No tak, no tak chcieliśmy. Straciliśmy cały przemysł.
Z drugiej strony, patrząc na wschód, mamy Republikę Białoruś, Federację Rosyjską, inne państwa, Indie, Kazachstan i tak dalej, Chiny, kraje BRICS-u.
No, Chiny.
Tam jest zupełnie, zupełnie normalny system gospodarczy, polityczny, już tam nie wnikając bardzo w szczegóły, ale tamten świat, idzie czas tamtego świata, tamtych państw, czy nam się to podoba, czy nie, możemy się dostosować, możemy normalnie żyć, funkcjonować w tym systemie, albo pozostać tutaj w tym zgniłym zachodzie i tyle. No i możemy na tym zakończyć państwowość. To jest bardzo, bardzo, bardzo możliwe.
No tym bardziej gospodarczo graniczymy właśnie z BRICS-em, jako nieliczny kraj w ogóle Europy Zachodniej, to my powinniśmy korzystać z tego, z wymiany towarowej, no bogacić się. A my nic nie możemy jako państwo, jako ludzie tego państwa, my jesteśmy coraz bardziej pogrążani w biedzie.
Nie, no tak, jesteśmy pustką, dziurą energetyczną, a można powiedzieć tak, no tak kolokwialnie, za miedzą mamy praktycznie wszystkie surowce, energię, środki do produkcji, tylko nie chcemy się dogadać tutaj właśnie z krajami sąsiadującymi. Najbliżej mamy do Republiki Białoruś elektrownie atomowe, kopaliny wszelkiego rodzaju, tanie nawozy, tanie paliwa i przede wszystkim już technologia, o której się u nas nie mówi. Współpraca z Rosją, z Republiką Ludową Chin, to przyniosło im korzyści. Tam jest normalny kraj, normalny świat. No, ty nie Uczestniczyłeś ostatnio na 30-leciu prezydentury w ambasadzie, przepraszam, Republiki Białoruś. Tam takie slajdy się wyświetlały. Ja naprawdę byłem pod wrażeniem, jak wyglądają zakłady, ulice, skwery, cokolwiek, jak wygląda tam życie.
No.
A w polskich mediach oczernianie, reżim, dyktatura i tak dalej, jakieś tam zamykanie ludzi, to już wszystko jest, już to się przejadło nam, to oczywiście tym zdrowomyślącym.
Tak, bo w Polsce się nie zamyka ludzi za nic, no nie? <laughs> W Polsce jest demokracja.
Nie, no to tak, no. Tak, jest demokracja, ład, porządek. Teraz się zielonym ładem straszy, ale to już na inną rozmowę może.
Uh-huh. No jeszcze chciałem wspomnieć, że po podpisaniu właśnie tego porozumienia z tą Partią Liberalno-Demokratyczną Republiki Białorusi u nas była powódź i nasz szef Krzysztof Tołwiński wystosował pismo właśnie do partii tej z prośbą o pomoc taką, żeby zmniejszyć napór tych uchodźców na granicę, nie? Żeby można było tych żołnierzy z granicy przesunąć na tereny powodziowe do odbudowy. Polski rząd tyle lat zaogniał cały czas i zaognia sytuację, a to w taki no, prosty sposób usiąść i rozmawiać.
No tak, że tak.
Można to wszystko rozładować i zacząć normalnie żyć jako sąsiedzi normalnie.
Tak, no powódź w Polsce nie pierwsza, nie ostatnia. Oczywiście z winy Polaków poprzez rządzących. Tamte polskie wody, zbiorniki retencyjne, jakaś tam hydrologia i tak dalej, to już są sprawy techniczne, ale politycznie zawalone na całej linii, dlatego ludzie cierpią i tak to wygląda. Żołnierze z granicy, a zresztą przecież pamiętasz, wracałeś z wypoczynku, przejeżdżałeś przez Rzeszów, widziałeś, co tam się dzieje.
No widziałem.
Duża liczba wojska, nic do roboty i jeszcze trochę. Te siły powinny być szybko przerzucone w tą strefę powodzi, do roboty, do łopaty, od tego też jest wojsko.
No zgadzam.
Prosta sprawa.
No zgadzam.
A napór uchodźców naprawdę już dzisiaj nam nie zagraża. Zresztą już w ogóle nam nie zagrażał. Można to było jednym, dwoma telefonami lub konkretnym jednym pismem tą sprawę załatwić. To tylko chodzi o wolę polityczną i to wszystko.
No tak, bo to...
Ze strony Białorusi, ze strony pana prezydenta Aleksandra Łukaszenki naprawdę gesty są widziane gołym okiem, nie trzeba tego szukać, to jest wszędzie, widać, tylko po prostu Polska nie chce. Nie chce, chce chyba konfliktu jakiegoś chociażby granicznego z tą Białorusią.
No, taki mają prykaz, no nie?
No tak, tak.
Od naszych przyjaciół zza oceanu.
No tak, no.
No i tutaj możemy też sięgnąć do tych ekspertów, co występują w różnych programach, prawda? Ci eksperci, specjaliści, nawet, wiesz, ja nieraz posłuchałem sobie generała byłego, szefa sztabu, no to myślałem, że to jest człowiek na poziomie, który ma wiedzę jakąśkolwiek.
Tak.
Ale no i chodzi mi tutaj o generale Skrzypczaku, który jak tylko konflikt wybuchł na wschodzie, na Ukrainie, to on mówił, <laughs> ja to pamiętam, że w ciągu 3 dni Rosjanom zabraknie rakiet i bomb. I te 3 dni przeszło na 2 lata i dalej im nie zabrakło. Jak to jest, że taki specjalista, taki no fachowiec przecież, no był szefem sztabu generalnego w Polsce.
Tak, tak. No wiesz, no, pan generał Skrzypczak, tak jak wspomniałeś, na początku tej operacji specjalnej mówił, że Ukraina na pewno wygra. Później w ramach tam z biegiem <laughs> czasu mówił, że raczej na pewno wygra, później, że chyba wygra, a już ostatnie wypowiedzi, że na pewno nie wygra i musi oddać część terytorium.
Tak. <laughs>
Tutaj, a przy tym oczywiście pan generał wypowiada takie słowa, które są i w stosunku do Polaków, i do tych nieszczęsnych Ukraińców, którzy jakby na to nie patrzeć, dzisiaj wylewają tą krew, potrzebnie, niepotrzebnie, ale wylewają. Z taką pogardą do Polaków, do Ukraińców, do Słowian w ogóle się wypowiada, że naprawdę warto jest to przeanalizować, posłuchać, jak Polacy są manipulowani, jak mają wpuszczaną pianę do mózgu. Naprawdę to włos się na głowie jeży, jak tego się słucha. Ja, wiesz, mam przygotowane tutaj taką krótką wypowiedź przed kilku dni. To jest, jakby nie było, generał Wojska Polskiego.
Tak.
Ja może włączę na chwilę, przesłuchamy i jeszcze coś tutaj powiemy zaraz. O, proszę.
Prawdopodobnie już na zawsze. Oczywiście Zawieszenie broni nie oznacza traktatu pokojowego i ustalenia nowo granic. Formalnie te obszary z punktu widzenia Ukrainy będą okupowane przez Rosję.
No tutaj teraz wypowiedź pana pułkownika Derlatki, no też jegomość o podobnych poglądach.
Z punktu widzenia Rosji oni już włączyli decyzją te obszary do swojego państwa, włącznie z częściami, które wojska rosyjskie nie zdobyły jeszcze, ponieważ część obwodu zaporoskiego i chersońskiego nie jest jeszcze zdobyta przez armię rosyjską, aczkolwiek i głównym zadaniem jest wypchnięcie wojsk ukraińskich poza Dniepr i tak naprawdę przywrócenie granicy, która przez ponad 100 lat istniała między dawną Rzeczpospolitą, pierwszą Rzeczpospolitą, a Rosją carską.
Na Dnieprze.
Na Dnieprze, dokładnie.
O, i tutaj posłuchajmy.
I została tak naprawdę zaakceptowana dopiero w 80 lat po zawarciu porozumienia w Moskwie. Tak zwany pokój grzymołtowski dopiero zaakceptował Sejm Konwokacyjny w 1764 roku. Co pokazuje, jak wielkie emocje ta sprawa wzbudzała na terenie Ukrainy i jak mocno nie godzili się Rusini, którzy zamieszkiwali te tereny, na jakiekolwiek koncesje tutaj w tej sprawie.
Ukrainy.
Ta sprawa oczywiście będzie jednoznacznie pokazywała, że między Rosją a Ukrainą wykopana została przepaść nienawiści. Na wieki, trzeba przyznać. I wydaje mi się, że z tego punktu widzenia polskiego, bo mówimy o różnej skali zagrożenia, to jest zjawisko korzystne, bo dobrze mieć jest sąsiada, który blokuje większego, groźniejszego sąsiada przed ewentualną agresją przeciwko Polsce.
O, tutaj pan generał z uśmiechem to potwierdził, tak.
Jak pan generał ocenia operację kurską, którą podjęła Ukraina, wejście na teren cennych ziem?
No dobra, może wystarczy.
No tutaj chciałem od razu zaznaczyć, że w XVII wieku nie było Ukrainy.
O, tak, wiesz, bardzo mnie, ja już ten materiał sobie, wiesz, przesłuchałem kilka razy, bardzo mnie to uderzyło. To, że pan generał, pan pułkownik, inni tego typu podobni ludzie, eksperci, bożyszcze w ogóle do spraw wojskowych, politycznych, geopolitycznych i tak dalej, podsycają konflikt, uważają, że wysyłanie broni, wszelkiej pomocy, pieniędzy i tak dalej na Ukrainę w celu wybijania między sobą Słowian. Przecież to jest ta sama krew, krew rusińska. Podsycanie tego konfliktu to jest zbrodnia. To jest to samo, co wiesz, co napisał Hitler w Mein Kampf. To jest ta nienawiść, taka etniczna, taki rasizm, to jest coś niewyobrażalnego. I tutaj bez żadnego grymasu ci panowie mówią o tym, że jakiś wentyl bezpieczeństwa, jakiś zderzak dla Polski to jest ta wojna na terenie Ukrainy. Jak można tak pluć w twarz własnym obywatelom i obywatelom innych państw?
Tak. A zauważ jeszcze,
Za to będziemy przez Ukraińców jeszcze bardziej znienawidzeni, jeszcze bardziej będą chcieli na Polakach odwetu i to będzie nasza wina, wina Polski, a nie strony ukraińskiej.
ale popatrz,
Niestety będziemy się musieli z tym zmierzyć.
wspomniałeś tutaj o Mein Kampfie Hitlera i podobną książkę napisał Bandera. Też na nienawiści budował, prawda, do Polaków. I potem co się stało?
Tak?
Straszne morderstwa, zbrodnie. I tak samo Niemcy robili. I popatrz, i teraz tyle lat po wojnie, znając tak historię, ci ludzie promują tą samą nienawiść. Jako dobra. To nazizm wrócił po prostu. Wrócił nazizm do naszego życia codziennego.
Tak, on może tak na razie to jest małymi kroczkami, ale to idzie coraz mocniej. Nazizm w takiej czystej postaci zbrodniczej, ale ten sam nazizm nam się uwidacznia, zobacz, w produkcji żywności, w przemyśle rolno-spożywczym, we wszystkim. To już to mamy, już to widać, tylko nie wszyscy jeszcze chyba zdjęli te ciemne okulary. Tak na to patrzę. Jeszcze Julian, wiesz, aspekt taki historyczny, który też bardzo nas mocno dzieli. Tutaj panowie obaj wypowiedzieli się jednoznacznie. W XVII wieku, po wojnach z Carstwem Moskiewskim i tak dalej, Polska Rzeczpospolita, wtedy nie możemy mówić o Polsce, o Rzeczpospolitej. Już można powiedzieć z mojego punktu widzenia prawie na kolanach, ale jeszcze, jeszcze silna. Oddaje te tereny, na których dzisiaj też jest ten konflikt.
Jak panowie powiedzieli, lewobrzeżną Ukrainę. To był tylko termin geograficzny, nigdy to nie był termin polityczny.
Ani państwowy. <laughs>
To nie było nigdy tam, nie było państwa Ukrainy. To były tereny Ukraja Rzeczpospolitej i to trzeba ludziom powtarzać, bo tego nawet pan generał chyba nie wie. To był konflikt pomiędzy dwoma narodami, które były mocarstwowe. Mowa wtedy o Polakach i o Rusinach, dzisiaj o Rosjanach. Myśmy przegrali tą batalię wtedy i musimy pogodzić. I tamte tereny święcie dzisiaj przynależą do Federacji Rosyjskiej. I wmawianie komukolwiek przez pana generała pułkownika czy przez innych tam znawców tematu, tych mainstreamowych, że wtedy jakakolwiek Ukraina odgrywała jakąś rolę, to jest kłamanie. I powtarzam się może, ale to jest plucie w twarz i tym dzisiaj Ukraińcom, którzy mają państwo od niedawna, ale im się ono należy. Oczywiście nie banderowskie, ale normalne państwo na poziomie europejskim, chrześcijańskim, państwo im się należy. Ale tamte tereny za Dnieprem, dawne województwa kijowskie, czernichowskie, zostały wtedy przez Rzeczpospolitą przegrane. I tak to zostało, ale to nie była żadna Ukraina.
No,
I to też jest pokłosie tego, że w Ukraińcach buduje się ten mit wielkości. I my Polacy w nich budujemy sami ten mit, który obróci się przeciwko nam. To też jest zbrodnia.
No tak.
I za to odpokutujemy, czy nam się podoba, czy nie.
Ależ oczywiście, tym bardziej odpokutujemy.
I przepraszam, i tam jeszcze województwo bracławskie. O, teraz już jest, przypomniało mi się.
Aha.
Także od Kijowa na wschód była Ukraina i to też nie do końca, bo tam, gdzie dzisiaj bohaterowie Ukrainy, kozacy zaporoscy, za porochami Dniepro było Zaporoże, też nie Ukraina. Także to trzeba sobie powtarzać, bo to jest bardzo proste, dla niektórych ludzi to jest jakiś inny świat w ogóle. No.
Mhm. Ale zauważ, że tak mówiąc, tak przedstawiają historię Polakom, teraz ci eksperci, budują to, że przecież Ukraińcy już na mapach, ci banderowcy mówię, na mapach mają wielką Ukrainę z Rzeszowem i Przemyślem.
Tak, tak.
I się tym nie kryją.
Nie, nie, nie. No jeszcze, i to zwłaszcza, wiesz, teraz tutaj ad vocem do twoich słów, to też Ukraińcy teraz wykorzystują, zwłaszcza po wystąpieniu pana ministra Sikorskiego.
No tak, bo...
Wiesz, no mieliśmy do ostatniego Ukraińca, do ostatniego naboju na Ukrainie pomagać Ukrainie. Teraz raptem referendum, że Krym za 20 lat referendum i w ogóle na Ukrainie już jest oto burza. I Ukraińcy mają świętą rację domagać się teraz, odcinać te kupony i żądać od nas, Polacy, jak wy możecie. Nas już zginęło setki tysięcy.
Tak. A przecież biliśmy się za was, no nie? Sami Polacy przedstawiali, że się biją za nas.
Tak jest, biliśmy się za was. Biliśmy się za was. Wasz generał mówi, że jesteśmy waszym zderzakiem, a wy się od nas teraz odwracacie. To jest zbrodnia.
No zdrada.
To jest nazizm.
Tak. Ci eksperci w ogóle to bym wszystkich tych ekspertów zamknął do więzienia, wiesz. To jest tak dziadostwo, że...
<laughs>
No dobrze. To na razie dzisiaj wszystko w temacie. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
Dziękuję również Państwu.
To co, czołem.
Czołem, cześć.